Witam serdecznie. W naszych ostatnich spotkaniach na kanale Gazetki i Promocje gawędzimy sobie trochę o wypoczynku na świeżym powietrzu oraz jak się do tego stosownie przygotować. Czyli na przykład jak zadbać o to, aby nasz ogród wyróżniał się w okolicy swoją urodą, nawet jeżeli naszym ogrodem jest tylko balkon czy parapet. Osoby takie mogą się zatem zainteresować także aktualnymi promocjami w sklepach JYSK, gdzie mebli do użytku zewnętrznego znajdziemy całkiem sporo. Na tym jednak nie kończy się oferta Jyska, co jest chyba oczywiste. Uwagę na przykład może zwrócić ogromna ilość różnego rodzaju pojemników, pojemniczków, skrzynek i innych akcesoriów do przechowywania. Sporo znajdziemy tam także różnego rodzaju elementów wystroju wnętrz, które każdy, kto ceni sobie poza wygodą także estetykę, na pewno doceni. Subskrypcję kanału Gazetki i Promocje docenią za to osoby, które zdecydują się na zasubskrybowanie kanału, co uczynić można stosunkowo prosto poprzez wciśnięcie czerwonego przycisku pod filmem. Z jeszcze większym jednak zainteresowaniem spotka się możliwość podzielenia się swoimi własnymi uwagami na temat ofert sklepów, co z kolei można zrobić, a jakże także pod filmem. Zapraszam zatem do komentowania, subskrybowania, lajkowania, udostępniania i wszystkiego tego, co się z filmami w internecie robi. Ja jednak życzę przede wszystkim spokojnego, ale niezwykle miłego dnia. I do usłyszenia.